Witam w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem jestem na przystanku Białystok Nowe Miasto. Ten przystanek był wcześniej oddany do użytku, a teraz jest zmodernizowany. Tutaj mamy rogatki, szlabany, obsług- obsługiwane przez system komputerowy. Tak samo jak na poprzednim przystanku mamy do przypięcia rowerów oraz linię naprowadzającą dla osób niewidomych bądź słabo widzących.
Nie, dobrze.
Przystanek wygląda bardzo podobnie jak, jak poprzedni. Białystok Stadion, który też jest zmodernizowany, to znaczy w nowym standardzie dla osób niewidomych i słabo widzących. Ma oświetlenie L E D, tylko teraz z racji dnia tego nie widać.
Dawaj, nagrywaj, nagrywaj.
Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam na kolejne moje materiały.